Speed it up, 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 speed it up. Go faster, ayy.
Witajcie moi drodzy, ja już mam na sobie strój sportowy, będę piła matchę, jest godzina 7, zbieramy się na rolki oraz na zakupy do Lidla, ponieważ dzisiaj nagrywamy cały dzień jedzenia z produktami z Lidla, z gotowymi produktami. Ostatnio nagrałam film catering z Biedronki, bardzo Wam ten film się spodobał, także dzisiaj lecimy z Lidla. Zdrówko!
Can't match it, ayy. Go faster, ayy. Speed it up.
Rolki odhaczone, teraz idziemy na zakupy do Lidla i pokażę Wam kilka sztosów. Taki podobny film nagrywałam ponad rok temu i jestem ciekawa, ile nowości przez ten czas w ogóle pojawiło się w Lidlu. Idziemy!
Faster, ayy. You do you, I do me. I'ma take
Bierzemy wózek, bo wiemy jak jest. Są przepyszne.
Tu mam 25 zł.
Kimchi się pojawiło, wcześniej nie było. Jeszcze takie surówki, nie wiem, może weźmiemy jedną na spróbowanie, czy nie. Co? Taka fajna. Buraczki bierzemy te, chociaż te też są pyszne, ale one są już właśnie zasmażane, tam z olejem, z takimi rzeczami, to mają lepszy skład. To, co jest w Lidlu super, to właśnie zobaczcie te małe rzeczy. Ja ostatnio mam fazę na kukurydzę, także sobie wezmę i może ciecierzycę, fajne rzeczy. Weźmiemy sobie jeszcze coś takiego, to w ogóle ma lepszy skład po prostu niż taka tortilla. Jesteśmy w takim miejscu, w którym jest dużo gotowców i te naleśniki właśnie z serem też są bardzo dobre, chociaż z Biedronki tu są lepsze. Z serem też fajne są właśnie ze szpinakiem i takie rzeczy. Zawsze były takie zupki, a teraz widzę, że są jakieś nowe. Zupka ogórkowa. To ma w 100 gramach tylko 28 kalorii. Myślę, że fajne tak sobie do mięsa czy coś.
No weź dwie, ja też będę chciał. To upnij.
Krupnik. W ogóle teraz jak jest ciepło, to jakoś tak bardziej ma się ochotę na nabiał. Z mrożonek bierzemy bataty, do tego jakieś warzywka.
A lodów już nie pokażesz.
A lody. Lody na deser pokażę w domu. Patrzcie, ile w ogóle w Lidlu jest nowości, takie lody niskokaloryczne, proteinowe zazwyczaj.
fun, ayy. I'm blasting, ayy.
No nic, oczywiście pierwsze co, to muszę przetestować te lody. O kurde, powiem wam, że są przepyszne. Serio czuć mega masło orzechowe. Ja ogólnie uwielbiam, jak te lody się tak troszkę rozpuszczą i po boku jest takie rozpuszczone. Wiadomo, słony karmel jakiś tam Hagensów, czy nawet słony karmel lodów z Biedronki, dużo lepszy, ale właśnie dużo więcej mają kalorii. Jak na to, że mają tylko 300 kalorii, całe pudełko, to serio pycha.
Może nawet i lepsze niż te masło orzechowe. Dobra, pomyślałam, że śniadanie musi być szybkie, bo jestem po rolkach, jestem mega głodna. Na szczęście będzie szybkie, bo oczywiście dzisiaj dzień z gotowcami. Także robimy pierogi z serem i jagodami. W 100 gramach mają 190 kalorii. My damy połowę opakowania i do tego na górę dam jeszcze jakiś jogurcik, jakieś owocki, żeby były witaminy, błonnik i tak dalej. I myślę, że fajnie będzie, jak sobie na patelni je podsmażę.
Man, lately, can't nobody do it like I can. Daily, baddest in the lattice in the land.
Fajnie, że ten jogurt jest taki gęsty. Na górę dam troszkę ksylitolu.
And on my own, had a couple blocks in the road, but I get to the bag on the low.
Nie no, wygląda, powiem wam, jak takie naprawdę dzieło sztuki. Oczywiście najlepiej byłoby dać tutaj świeże truskawki, zwłaszcza że mamy sezon.
Keep the minds on me, on try, baby.
No i widzimy się w kolejnym posiłku. I w ogóle wymyśliłam teraz, no spontaninie, totalnie posiłek, którego nigdy w życiu nie robiłam i w ogóle nie wiem, czemu przyszedł mi do głowy. Nie wiem, czy ja to kiedyś widziałam gdzieś, czy po prostu moja głowa jest taka zdolna. Zrobimy jakby nie pizzę, chociaż to będzie taka trochę pizza, nie taka tradycyjna, tylko właśnie z jajkiem. Czarne oliwki, pomidory, papryka, koncentrat. Okej, bierzemy patelnię i oczywiście oliwą ją pryskamy.
They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah.
Teraz bardzo ważna rzecz, to smażymy pod przykrywką. Ja nie mam, także użyję drewnianej, znaczy deski drewnianej z Foodies. Mam nadzieję, że jajka mi się zrobią.
Is falling, Elfie's calling. Check my list twice. Most
Dobra wiadomość, udało się. I co ciekawe, spód na dole się nie przypalił. Ale no tak z 10 minut na bardzo malutkim ogniu.
girls
Miało być na miękko. Nie no, zawsze jak nagrywam film i chcę, żeby było na miękko, to mi nie wychodzi, nie? Mimo wszystko myślę, że i tak będzie pyszne. Kurde, serio, że trzymałam za długo? Myślę, że na serio jakieś 2 minuty za długo trzymałam. Wygląda. Gorące, ale jest fajne. Bo szkoda, że nie na miękko, ale w ogóle można byłoby tutaj i szynkę dać, i ser, i przeróżne warzywa. Mega pomysł, no.
No fajny.
Bring the beat, bring the cheese, bring the cheese. Put the lights up. 'Tis the season.
Powiem Wam, że niezła akcja, ponieważ Szymonowi tak zasmakowała ta tortilla, pizza, nie wiem jak to nazwać, że poprosił mnie, żebym też mu zrobiła. Także zrobiłam oczywiście dwie i teraz wyszło mi idealne żółtko. Płynne, dodałam jeszcze ser i też kukurydza, oliwki. Naprawdę musicie koniecznie wypróbować ten przepis. I jak już zrobicie, to oznaczcie mnie na Instagramie, będzie mi mega miło. W ogóle uwielbiam z Wami pisać, odpisywać Wam, jak mi coś tam piszecie, miłego lub nie. <laughs> Zazwyczaj jest to coś miłego. Wypróbujcie naprawdę, bo jest mega.
Uuu, to jest żółtko, wiesz.
<laughs>
Mega pyszna.
Teraz musisz wymyślić nagrodę dla mnie za ten posiłek. No żartuję, czasem jestem bezinteresowna, nie?
Przed kamerą, tak.
Jak wyglądają moje zakupy z Lidla? Oczywiście kilka produktów już zostało zjedzonych przy śniadaniu i obiedzie, jak na przykład właśnie te placki albo pierogi z jagodami. Ogólnie przy takich zakupach zawsze staram się wybierać najmniejsze zło w sytuacjach, kiedy za bardzo nie mam czasu gotować, a mam ochotę po prostu zjeść coś zdrowego dosyć szybko, to na przykład takie ugotowane ziemniaki są mega opcją. Oczywiście też można w Lidlu dorwać na przykład ugotowane buraki i chyba coś jeszcze. W Biedronce jest na pewno marchewka i ciecierzyca. Wiadomo też, że dużo taniej by było sobie samemu obrać i ugotować ziemniaki. Taka opcja też jest spoko, jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić. Tak samo właśnie mrożone bataty, które są oczywiście mniej zdrowe niż takie bataty, które byśmy sobie sami pokroili i usmażyli, czy tam po prostu w piekarniku zrobili, ale od czasu do czasu też spoko. Następnie różne kopytka, te pierogi, które jadłam. Wyobrażacie sobie mnie robiącą kopytka albo pierogi? Ja totalnie sobie <laughs> siebie nie wyobrażam. A takie kupne, kiedy po prostu najdzie mnie ochota, są super, zwłaszcza że można to połączyć z warzywami, z mięsem, z jajkami, z czym tylko się chce. Gotowe zupy, bo ja na przykład nie umiem. Nie zależy mi na tym, żeby nauczyć się robić zupy. Takie gotowe super. Tortellini też nigdy tego nie jadłam i zobaczymy, czy to jest dobre i warte uwagi. Myślę, że na kolację wypróbujemy, może jakąś sałatkę z tym zrobimy. Do tego gotowe buraczki, kimchi. To wszystko, żeby zrobić samemu, zajmuje naprawdę sporo czasu, a takie kupne są smaczne i zawsze starajcie się patrzeć na skład. Jak już coś takiego wybieracie, to szukajcie produktów z najkrótszym składem. Mrożone warzywa to super opcja. Zazwyczaj w jednej paczce są przeróżne warzywa, a jakbyśmy mieli samemu to wszystko kroić, to zajmuje to sporo czasu. Także mrożone warzywa jak najbardziej top, top. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, jakie są wasze ulubione produkty z Lidla, co polecacie, co najczęściej kupujecie, być może Nie znam czegoś. Być może chciałabym też to spróbować, także koniecznie podzielcie się tym w komentarzu. Ja lecę na boks. Po treningu czas na kolejny posiłek, to będzie taki również większy posiłek, taki obiadowy. I miałam dylemat, co teraz zrobić. I na spontanie oczywiście obmyśliłam, że zrobię kopytka. Do tego te mrożonki. Nigdy ich nie jadłam, ale w ogóle wyglądają ciekawie, ponieważ jest tutaj marchew, por, kiełki fasoli, groszek zielony. Także takie nietypowe warzywa. Z chęcią to zrobię, bardziej takie azjatyckie. Także usmażę to na patelni z sosem sojowym. Jak już te warzywa się rozmrożą, to dopiero dodam mięso. Pokrojone, oczywiście pokrojony kurczak czy tam indyk z Lidla. To też jest super. Co te kopytka później? Jeszcze mam szparagi, jest sezon na szparagi, korzystajmy w ogóle z sezonowych owoców i warzyw. Wszystko wrzucę na patelnię, usmażę i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie ciekawego. Odgrzejemy i zjemy tak na pół. Ej, mega dobre to jest. Serio, Szymon. I są kawałki ziemniaków.
Czuć takiego gotowca trochę.
Pyszne. Jeżeli chodzi o przyprawy w tym daniu, to dałam tylko sos sojowy oraz paprykę słodką. Powiedzmy, że te warzywa są bardziej azjatyckie, to też może te kimchi z boku gdzieś by fajnie pasowało. Dałam na górę jeszcze pociechaną pietruszkę, troszkę szczypiorku i jemy. To, co jest fajne w tym przepisie, to to, że użyłam tylko jednej patelni. Tak naprawdę można tutaj dodatki sobie zamieniać, przeróżne warzywa. Można dać tofu zamiast mięsa. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym dniu. Wczoraj już byłam tak padnięta, że totalnie nie miałam siły nic nagrywać, nic robić, także musicie mi wybaczyć, ale nic się oczywiście też nie stało, ponieważ nagrywam dzisiaj kolejny przepis, który zjadłabym wczoraj na kolację, ale zanim zacznę jeść, to też zrobię sobie szybki, krótki trening. W ogóle jak jest słońce, to jest jakoś więcej energii i lubię sobie poćwiczyć tak chociaż te 20 minut z daily treningu właśnie w domu. Z gumami zazwyczaj, czasem bez, ale zazwyczaj z gumami i zazwyczaj jest to trening na spalanie. No mega super, naprawdę. Polecam. Pamiętajcie, że nie wszyscy trenują po to, żeby być jak największym, żeby mieć jak najwięcej mięśni, ale też po to, żeby właśnie się poruszać. Trening to też super narzędzie do spalania tłuszczu, w ogóle do wyrzutu endorfin, po to, żeby się lepiej czuć, żeby nasze serce lepiej pracowało, żeby w ogóle nasze ciało lepiej pracowało. Trenujmy naprawdę, chociaż te 20 minut dziennie i nieważne, czy z gumami, czy bez gum, czy na siłowni, czy z ciężarem, po prostu trenujmy. Każdy trening jest lepszy od zerowego treningu.
No i zrobimy sobie teraz bardzo lekki posiłek, taki jaki bym zrobiła sobie na poprzednią kolację, z jogurtem, odrobinkę majonezu. Ten majonez wege jest akurat z Biedronki i ma o połowę mniej kalorii, już nieraz Wam tutaj polecałam. W Lidlu również jest majonez wege, tyle że on ma chyba prawie tyle samo kalorii co zwykły. Do tego taka mieszanka warzyw oczywiście z Lidla, mini kukurydza z Lidla i bierzemy się za robienie. Ten jogurt proteinowy jest mega fajny i powiem Wam, że jest dużo smaczniejszy dla mnie niż zwykły skyr naturalny, bo skyr naturalny dla mnie już jest za gęsty, a ten coś pomiędzy właśnie jogurtem naturalnym a jogurtem greckim.
My back, yeah. Frozen, neck is frozen. Catch me rolling, I'm the chosen.
Ej, muszę Wam powiedzieć, że mega dobre to wyszło i na pewno będę to kupować. I ten jogurt tutaj z majonezem, nie no, hit po prostu dla mnie. Ta kukurydza jest przepyszna. W ogóle jak tak sobie jem, to mam taką rozkminę, bo często pytacie się mnie, na Instagramie oczywiście, jak ja to robię, że dbam o moje kwiaty, a tak myślę, że do tego po prostu chyba trzeba dojrzeć, bo jeszcze 2 lata temu mówiłam, że nie ma opcji, że w moim mieszkaniu będą żywe kwiaty. A teraz naliczyłam i mam 20 żywych, bo w ogóle kupiłam sobie nowe kwiaty, bo jak na złość otworzyli obok mnie nową kwiaciarnię. A jako fanka natury i kwiatów musiałam oczywiście zajrzeć. I kupiłam 4 nowe kwiaty. Tutaj na przykład jeden. W ogóle kocham naturę, dlatego też foodies i jedzenie w drewnianych miskach. To wszystko to po prostu jest natura, coś pięknego. Uwielbiam takie połączenie z naturą. I w ogóle możecie pisać, że jestem wariatka, ale mocno wierzę w to, że jak do kwiatów mówi się jakieś miłe, czułe słówka, to one są ładniejsze, to one lepiej rosną i naprawdę to działa. Spróbujcie. Także jeżeli macie problem z kwiatami, zacznijcie do nich mówić. I to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę do góry, zostaw komentarz, uwielbiam czytać Wasze komentarze i odpowiadać. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli tego nie robisz, będzie mi mega miło. No te 100 tysięcy już coraz bliżej. Jeżeli uważasz, że zasługuję, to oczywiście zasubskrybuj mnie i oczywiście miłego dzionka dla Was i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!